Dla portalu Pasja Sportów Walki Arkadiusz Pawłowski, witam serdecznie.
Witam serdecznie, cześć.
Arek, pierwsze pytanie natury dziennikarskiej. Czy uważasz, zawsze cię chciałem o to zapytać, jesteś świetnym mówcą, mówisz niesamowitą lekkością mowy, której na przykład ja mogę się uczyć tak naprawdę latami, a być może, że się tego nie nauczę. Natomiast czy ty uważasz, że do dobrej pracy dziennikarza, osoby publicznej, że tak powiem, czyli do jakby skierowanej do występów publicznych, ta lekkość mowy twoim zdaniem jest niezbędna?
Wydaje mi się, że na pewno jest to rzecz, która bardzo pomaga. Czy jest niezbędna? Na pewno jest bardzo potrzebna. No, wydaje mi się, że cały świat jest zbudowany na tych wyjątkach, prawda? Czyli są ludzie, którzy może niekoniecznie są w tym wybitni, ale mają jakieś inne atuty, które pozwalają im się wybić czy zaistnieć. I wydaje mi się, że tutaj jest podobnie. Na pewno jest to no, mowa, słowo jest narzędziem nieodzownym do naszej branży, ale też wydaje mi się, że każdy operuje nim na swój sposób. Ja na pewno, dla mnie na pewno taką najważniejszą rzeczą jest to, żeby przekazywać ludziom energię. Ja zawsze bardzo mocno żyję energią, ja staram się ludziom dawać energię, staram się z nich zbierać energię i razem tworzyć taki po prostu tornado energetyczne.
Natomiast jakbyś dał taką prostą receptę, jak tą energią zarażać? I tutaj nie mówię tylko i wyłącznie o występach publicznych, ale widzimy się ze znajomymi w szkole, nie wiem, w kościele, gdziekolwiek, w pracy przede wszystkim i ktoś zaraża pozytywnym uśmiechem. Jak to robić, Arek?
Wiesz co, myślę, że prostej recepty takiej jednozdaniowej nie ma, ale na pewno to wynika, to płynie z nas i jeżeli lubi się ludzi, ja na przykład bardzo lubię ludzi, mnie jakby interesuję się szczerze ludźmi, lubię rozmawiać, lubię słuchać, lubię poznawać ich historię i wydaje mi się, że w moim przypadku to wynika właśnie z tego, że dla mnie to jest bardzo naturalne. Ja w momencie, kiedy mam okazję z kimś poznać, kogoś poznać, czegoś się dowiedzieć, to zawsze mnie to jakoś tak naładowuje ten mój akumulatorek. Ale też nie ukrywam, że przychodzi mi to bardzo naturalnie i ja uwielbiam właśnie być w sytuacjach, gdzie jestem powiedzmy w centrum uwagi i ja o wiele bardziej naturalnie czuję się wychodząc przed tysiące ludzi i robiąc moją robotę i wydzierając się i prowadząc programy, niż idąc po prostu do Żabki po bułki. Zdecydowanie jakby ten prawdziwy Arek to jest ten, którego widzicie w klatce.
Rozumiem, natomiast zadam pytanie w takim razie nieco kontrowersyjne. Ja dużo pisałem artykułów i pisałem taką klasyczną definicję, kim jest atencjusz. W ogóle słowo to jest atencjusz, dążenie do atencji jest to wyraz, który robi niesamowitą karierę w ostatnim czasie. Czy uważasz, że osoby, które lubią być centrum zainteresowania, mogą mieć taką, nie muszą być atencjuszami, być nie muszą oczywiście tymi atencjuszami, natomiast mogą mieć taką nutkę w sobie takiego, jak to widzisz?
Tak, no różnica jest taka, że być w centrum uwagi, czy lubić być w centrum uwagi to jest jedno, a być atencjuszem to jest jednak coś o wiele bardziej, powiedziałbym, zaawansowanego. Tak, to jest ewolucja. Jeżeli to by były Pokemony, to bycie atencjuszem byłoby trzecią formą lubienia bycia w centrum uwagi, bo bycie atencjuszem bardzo często oznacza, że robi się dużo łamane na za dużo dla tej atencji, czyli że po prostu jeżeli ktoś po prostu lubi być w centrum uwagi i lubi po prostu właśnie rozbawiać towarzystwo, tutaj rzucić żartem, tutaj kiedy właśnie uwaga jest na nim skupiona, to jest jedno. No ale jeżeli ktoś zrobi wszystko po prostu, i to działa też drugą, z pieniędzmi tak samo, nie? Jeżeli ktoś zrobi wszystko dla pieniędzy, jeżeli ktoś zrobi wszystko dla atencji, no to to jest dosyć problem, bo wtedy jakby przesuwa się ta granica jakiegoś tam dobrego smaku. Oczywiście każdy ma swój kręgosłup moralny, każdy ma swoje wartości. I nie chodzi tutaj o to, żeby też kogokolwiek moralizować, ale wydaje mi się, że to właśnie o to chodzi. Problem zaczyna się wtedy, kiedy ta uwaga ludzi jest priorytetem.
Jest jakby celem samym w sobie.
Tak, jest priorytetem i po prostu patrzcie na mnie, cokolwiek, po prostu widzicie tego robaka, zjem tego robaka, patrzcie na mnie, haha, jem robaka. No to jakby i takie rzeczy rzeczywiście dzieją się w internecie, ludzie robią jakieś dziwne, dziwne, dziwne rzeczy, challenge i tak dalej, żeby właśnie patrzyli na nich.
Na świecie.
I no mówię, no to jest kierunek, w którym idzie świat i każdy podejmuje swoje decyzje, prawda?
Natomiast czy zgodziłbyś się z moją tezą, którą ja zadałem w tamtym artykule, tak jest, że atencjusz to jest zwykły oszust, bo on zrobi wszystko dla atencji, natomiast to nie będzie prawdziwy on. Bo myślę, że poruszyliśmy bardzo ciekawy temat, moim zdaniem.
No tak, no bardzo często jest tak, że w momencie, kiedy zrobisz wszystko, no to nie robisz rzeczy, które powiedzmy chcesz, tylko robisz rzeczy, które no, musisz lub czujesz, że musisz, żeby zaistnieć. Więc tak, zgadzam się, że osoba, która zrobi dla atencji wszystko, no nie jest do końca w zgodzie ze sobą, chyba że jest z tym bardzo otwarta. Chyba że mówi o tym wprost. Czyli posłuchajcie, ja zrobię wszystko dla atencji, ja zrobię wszystko dla pieniędzy, to wtedy jakimś cudem
Jest jakaś autentyczność.
jest to odrobinkę lepsze, bo przyznaję się, tak.
Tak.
To jest tak, jak ktoś jest łobuzem i mówi, to wiecie, posłuchajcie, ja jestem łobuzem, a to radio, co ci ukradłem, to go wcale nie ukradłem. No nie, no to jest dosyć abstrakcyjny temat, ale żyjemy ogólnie w epoce tego. Social media i tak dalej, no promują bardzo to, żeby zobaczcie, co zjadłem, zobaczcie, to jest mój ciuch na dzisiaj, zobaczcie, co mam za oknem.
Tak.
I jednocześnie, no kurczę, to jest znak czasów i też nie można być takim totalnym boomerem, mimo że ja jestem boomerem, ale nie można być też takim totalnym boomerem i tego po prostu z automatu wszystkiego wrzucać do jednego worka, no. Zawsze byli ludzie, którzy szukali poklasku, uwagi i tak dalej. Teraz jest to po prostu o wiele łatwiejsze, no bo każdy ma telefon, więc każdy może to puścić w świat, nie?
Natomiast twoim zdaniem, jak sobie poradzić z takim wysypem atencjuszy? Bo jak ja przyznam szczerze, ja mam z tym problem. Jak widzę takiego atencjusza, który próbuje błyszczeć, ale nie tym, jak jest, tak jak powiedzieć, naturalnie, ja mam ochotę mu łeb urwać i go zaraz po prostu go ukrócić, powiedzmy, czegoś dzielić. Jak byś ty mi doradzał i wszystkim, którzy mają takie problemy?
Znaleźć sobie hobby, pasję, coś do...
Pasja sportu walki.
Na przykład, o, bardzo dobry pomysł, znaleźć sobie coś takiego i nie poświęcać po prostu temu, jakby nie dawać im tego, czego chcą najbardziej, nie dawać im tej atencji, nie dawać im tej uwagi, bo jeżeli to jest to, co ich nakręca, to atencja także negatywna właśnie to robi, nakręca. Więc de facto po prostu zająć się sobą, zająć się swoimi marzeniami, planami, celami, poświęcać temu czas. Według mnie to jest dosyć podobnie jak z hejtem. Hejt jest zawsze problemem osoby hejtującej, a nie hejtowanej. Jeżeli ktoś coś robi, no to będzie miał ludzi, którzy staną za tym i będzie miał ludzi, którzy staną przeciwko temu. Ale jeżeli ktoś to hejtuje, no to jakby nikt, kto jest szczęśliwy, kto jest spełniony, kto ma co robić w życiu i tak dalej, nie siada po prostu o 21 i o, a teraz obrażę tę 14-letnią dziewczynkę, nie? No nie ma czegoś takiego, więc ja zawsze po prostu mówię cel, pasja, marzenia, poświęcenie czasu czemuś, co jest dla ciebie ważne, to jest kierunek. I to może być plan, to może być praca, to może być projekt, to może być pasja, to może być rodzina, jakby milion, jakby jest milion priorytetów naprawdę wysokich. I po co się tym zadręczać, po co się denerwować, po co się wkurzać? Żyj i daj żyć innym, jak to mówią.
Oczywiście, że tak, pięknie powiedziane. Arek, natomiast jakie były twoje cele, kiedy zaczynałeś swoją, że tak powiem, karierę medialną, albo kiedy sobie założyłeś w głowie, że chciałbyś być osobą publiczną, ludzi zarażać tym pozytywem, czy w takiej, czy w innej formie? Jak to było u ciebie?
To zabrzmi strasznie górnolotnie, ale to jest szczera prawda. Ja zawsze miałem jakiś taki gen, po prostu takiej troszkę Matki Teresy. Ja zawsze chciałem dać ludziom coś dobrego, ja zawsze chciałem <laughs> uratować świat.
To jest, można powiedzieć, że to jest dobre serce poniekąd.
I wiesz co, no na pewno tak, tylko że to też nie jest coś, co jest w dzisiejszych czasach jakoś turbo w cenie i doceniane, wiesz.
Tak.
Dzisiaj lepiej być egoistą, lepiej być takim, nie wiem, jak to dobrze ubrać w słowa, ale jakby niekoniecznie bycie dobrym, jakby bycie dobrym jest często brane za bycie naiwnym, o, tak bym powiedział, nie?
Egoistą.
I
Naiwnymi w ogóle. Generalnie ludzie dobrzy są wykorzystywani, nawet ludzie mili są wykorzystywani, bo od razu w swojej głowie jakby rozmówców jest taka przewaga psychologiczna. Jak on jest miły, to mi pomoże, jak mi nie pomoże, to już jest zły.
dokładnie tak. Jak mawia klasyk, never take kindness for weakness, nie? Ale bardzo dużo osób tak ma. No i gdzieś to mi tam przyświecało na pewno, a poza tym ja po prostu kocham to, co mówię. Ja kocham być wśród ludzi, kocham rozmawiać z ludźmi, kocham poznawać ich historię, kocham mówić też do nich. To jest coś, co sprawia mi bardzo dużą przyjemność. Ja od zawsze byłem, no nie chcę użyć słowa, że małym atencjuszem, ale od zawsze byłem gościem, który jakby był.
Człowiek, istota społeczna, Arek tym bardziej.
No tak, oczywiście. No to było tak, że zawsze jak były jakieś jasełka, to ja pierwszy. Jak były apele, to ja pierwszy. Jak były jakieś warsztaty teatralne, ja pierwszy. Złota zasada, dać grubemu mikrofon, zejść z drogi. To tak było zawsze i to się utrzymuje. No już 33 rok wychodzi na to.
Arek, w takim razie faktycznie ja też jestem, uważam się za osobę empatyczną w negatywnym i w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Od ciebie uważam, że naprawdę promieniuje pozytywna energia, a zatem moje pytanie, czy warto być dobrym człowiekiem w tych czasach nastawionych na konsumpcję, na egoizm, na fame, na takie wartości bardzo materialne?
Tak, teraz powiem największy truizm w historii truizmów, ale zawsze warto być dobrym człowiekiem. Zawsze. I nawet jeżeli ludzie wobec ciebie nie są w porządku, nawet jeżeli nie układa się, nawet jeżeli to jest trudne, jeżeli to nie przyniesie korzyści, zawsze warto być dobrym człowiekiem, bo wszystkie te rzeczy typu pieniądze, sława i tak dalej, to przychodzi i odchodzi. A fajnie jest móc spojrzeć w lustro wieczorem i wiedzieć, że nawet jeżeli nie wszyscy byli w porządku, to ty byłeś. To jest coś, co w jakiś taki sposób zawsze mi w głowie siedzi i na pewno znajdzie się masa osób, która będzie zdania, że to jest takie głupie gadanie, że to jest tylko takie właśnie jakieś tam wybielanie się i tak dalej. Albo powiedzą, że nie, no na pewno tak nie jest i tak dalej. A ja wychodzę z bardzo prostego założenia. W momencie, kiedy człowiek robi to, co należy, nie musi otrzymać za to nagrody. Jeżeli wiesz, że to, co robisz, jest dobre, rób to.
Oczywiście, że tak, to się czuję w sercu. Arek, mój kumpel Marcin Najman mi mówi, że jesteś bardzo super i fajnym człowiekiem i Marcin, muszę to naprawdę czuć po prostu pozytywną energię.
Pozdro, Marcin.
Pozdrawiamy, oczywiście, że tak. Natomiast co tutaj porabiasz? Jesteś w roli po prostu jako kibic, czy masz tutaj określoną rolę? Bo tak powiem szczerze, do końca nawet sam nie wiem.
Nie, dzisiaj jestem po prostu gościem. Dzisiaj jestem po prostu gościem, przyszedłem sobie zobaczyć galę.
VIP-em.
Dużo, dużo fajnych, ciekawych pojedynków, zarówno sportowych, jak i z tym elementem freakowym. Są tu ludzie, którym kibicuję. Niektórzy nawet w jednej i tej samej walce, typu właśnie Filip Bątkowski i Krycha, czy Bubu i Kornik. No oczywiście czekam na walkę potężnego Zulu. Czekam na main event. Dużo, dużo, dużo fajnych walk. Okazja, żeby spotkać się też z widzami, masa osób podchodzi, zdjęcia, autografy. To też jest coś, co sprawia mi ogromną przyjemność, bo to jest sygnał, że to, co robię, się komuś podoba, że to, co robię, ma sens.
Oczywiście, że tak. Przyznam szczerze, na początku, kiedy ja zaczynałem swoją w jakimś stopniu tą drogę reporterską, chciałem być trochę jak Arek Pawłowski i nie, naprawdę.
Wow!
I próbowałem mieć taką lekkość, dlatego zapytałem o lekkość mowy, którą próbowałem mieć taką jak ty.
<laughs> Wow!
I cholera, nie wychodziło mi, a to znaczy, że Arek Pawłowski jest jeden, niepowtarzalny, jedyny i faktycznie
Ale pocieszę cię, Arek Pawłowski jest tylko jeden, ale też redaktor Pasji, dokładnie, Grzegorz Prokop też jest tylko jeden i korzystaj z tego, że jesteś tylko jeden, nie ma takiego drugiego.
Pasja sportu walki. Choć Grzegorz Prokop.
Dziękuję ci serdecznie, bardzo mi jest miło, tym bardziej słyszeć to od ciebie. Natomiast muszę zapytać o kwestię, która mi wyjątkowo również leży na sercu. Jest to rynek freak fightów. Można powiedzieć, że rynek, z którego ty wypłynąłeś na bardzo głębokie wody już show biznesu w Polsce, bo z czystej aksjologicznie można powiedzieć, że z samej aksjologii z freak fightów wynika, iż nie warto się starać, nie warto dążyć do trudnych, ale wysokich celów, tylko zrobić siebie patusa w internecie i później za to, że właściwie ktoś, że ludzie hejtują z powodu jakiegoś haniebnego czynu, nagrodzi federacja, dając walkę za mnóstwo pieniędzy, jakie zawodowy zawodnik taki w życiu nie zarobi. Co ty o tym sądzisz, będąc od środka i jednocześnie mając swoje takie konkretne poglądy?
Wydaje mi się, że tak było do pewnego stopnia na początku, że poniekąd to jest ten mniej lub bardziej chlubny start.
Troszeczkę bardziej w tamtą stronę, bo wyszliśmy z kadru prawie.
Tak? Tak, jest to taki mniej lub bardziej niechlubny start, ale myślę, że to ewoluowało w zupełnie innym kierunku. Teraz twórcy... Kiedyś to było tak, że no, wszyscy musieli być przekonywani, a teraz nikt nie musi być przekonywany, to wszyscy biją drzwiami, oknami, chcą się bić, chcą prezentować swoje umiejętności. Często to ma aspekt o wiele bardziej sportowy, często to jest rzeczywiście wyjaśnienie konfliktu. Te elementy patologii oczywiście pojawiają się w bardzo różnej formie, w bardzo różnym stopniu, w różnych miejscach, ale na pewno jest to zupełnie coś innego niż kiedyś było. No i są też te aspekty pozytywne, plus no, bardzo często to są ludzie, którzy zapracowali, tworzyli content, tak, w swoich dziedzinach na tę popularność, która później przyniosła im walkę, która przyniosła im te pieniądze, więc to też nie jest takie do końca zero-jedynkowe.
W swoich dziedzinach.
Plus nie można też zapominać o pozytywnych aspektach, bo niektórzy z tych bohaterów oczywiście pierwsze co, no to wrócili przed komputer z butelką, ale niektórzy pozmieniali swoje życie, niektórzy są bardzo dobrym przykładem dla tej młodzieży, która niekoniecznie miała fajny start, żeby pokazać, że ej, można to zmienić. Tak, byłam osobą, która robiła to, to, to i to, piła, paliła i tak dalej, ale teraz żyję sportem, osiągam sukcesy i tak dalej, i tak dalej. Na przykład Marty Linkiewicz jest, myślę, bardzo znamienny tutaj.
Dobrze, więc w takim razie co z ludźmi, którzy tak naprawdę nie musieli się zmieniać, bo od początku byli porządnymi, pełnych ambicji ludzi i nikt ich nie zauważył, dlatego że zło się lepiej sprzedaje. Albowiem wynika z tego, że lepiej, ja nie chcę mówić, może jakby ubliżać Marcie, bo nie mam, przepraszam, nie mam tego na myśli, ale zrobić komuś dobrze, pochwalić się tym, będę sławna, będę popularna. Czy to nie jest sygnał dla młodych ludzi, nieważne jak mówią, byleby mówili?
Wydaje mi się, że w dużym stopniu możesz mieć rację, to też wynika z tego, że negatywne emocje roznoszą się o wiele szybciej niż pozytywne. Jak napiszesz, że strażak uratował dziecko, to nie ma takiej samej mocy jak to, że W tym samym pożarze spłonęło ileś tam osób i tak dalej, i tak dalej, nie? To podobnie działa jakby z negatywnymi emocjami. Jak masz 10 osób w grupie i 9 osób ma zły humor, jedna ma dobry humor, to ta jedna osoba zostanie zjedzona przez te 9, ale jak masz 10 osób, 9 osób, które mają dobry humor, a jedna, która ma zły humor, to ta jedna popsuje ten humor 9. To niestety tak jest, myślę, że to jest takie nasze bardzo ludzkie. Nie mamy na to wpływu, mamy wpływ tylko na nasze decyzje, mamy wpływ tylko na nasze podejście, na nasze wartości, to co mówiłem. Dlatego każdy musi to przepuszczać przez filtr siebie, przez swoją wrażliwość, przez swoje zasady i po prostu starać się robić to, co uważa za słuszne. Ja żyję wedle takiego, nazwijmy to kodeksu i ponownie no też nie będę moralizował, nie będę mówił, kto jak ma żyć, kto jak ma robić. Żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy. Trzeba się no, dostosować albo można siąść w kącie i płakać i tak dalej. Uważam, że wciąż można być dobrym człowiekiem, uważam, że wciąż można starać się robić dobre rzeczy, można pewne rzeczy ludziom uświadamiać i tak dalej, i tak dalej.
Zapytam również, co u ciebie. Wiem o twoich galach wrestlingowych, nawet się chciałem wybrać na taką galę, bo...
Zapraszam, już jutro najbliższa, w Chorzowie, bliziutko.
O której godzinie?
O 13:00, zapraszam. Wpadaj, koniecznie.
No, bliziutko i myśl...
Właśnie zdobył akredytację, bęk.
<laughs> A super, i myślę, że chyba nawet wpadnę.
Zapraszam.
Więc co możesz powiedzieć o tym projekcie? Ja lubię wrestling, ale ten amerykański, w Polsce ten wrestling, kiedyś pamiętam Kamil Bazalak walczył we wrestlingu, w arm wrestlingu właściwie. Więc to jest tak, to jest coś zupełnie właściwie innego.
To coś zupełnie innego. <laughs>
Więc jakbyś mógł powiedzieć coś więcej o tym projekcie.
No, pro wrestling to jest moja największa życiowa miłość, pasja. To jest to, co mówiłem, to jest to, co mi spędza sen z powiek. Mam 33 lata, 27 lat, interesuję się wrestlingiem od 13 lat, zajmuję się i moim planem jest to, żeby zrobić z tego wielką mainstreamową rozrywkę w naszym kraju. Małymi kroczkami, ale się to udaje. Te gale są bardzo duże, są oglądane na całym świecie. Ściągamy zawodników z całego świata. Trenujemy naszych zawodników, którzy pracują pod okiem najlepszych trenerów. Ten rozwój jest niesamowity. To jest kupa pracy, bardzo, bardzo męczącej. My w 3 osoby robimy pracę 30 osób, ale kocham to, żyję tym, nie mogę się doczekać efektów. 26 listopada kolejna wielka gala. Po raz pierwszy w Warszawie, więc uderzamy na stolicę!
Może coś powiedzieć o zawodnikach, którzy wystąpią w takiej gali?
No, tych zawodników jest tak dużo, że ciężko, no polecam po prostu zapoznać się.
Takie znane nazwiska na przykład z Polski.
Nie? No to tak, no Dawid Puncher Seńko, Taras, drużyna Pure Gold, czyli Gabriel Queen i Vic Golden.
Tam Trybson.
Mamy najlepszą polską wrestlerkę Dianę Strong.
Myślę, że dziennikarkę. Monikę.
Tak, <laughs> też będzie. Monika jest wielką fanką, Monika jest na każdej gali. Monika jest wielką fanką wrestlingu.
O.
Mamy Roberta Stara, polskiego ogiera, mamy Justina Joya. No mamy po prostu takie jakby całą śmietankę, jeśli chodzi o ten polski wrestling. Wspaniała rzecz.
Zapytam również, choć zaraz walka Łukasza Stanka, której jestem bardzo ciekawy, natomiast zapytam w takim razie, czy jesteś przekonany, że na polskiej scenie show biznesowej jest jeszcze miejsce na również wrestling i są popularne walki na gołe pięści, walki freak fightowe, jest mnóstwo gal zawodowych, boksu, MMA.
Tak, jak najbardziej. Jest. My obieramy taką drogę, bo wrestling jest religią, jeśli chodzi o świat. No, w Ameryce bardzo popularna rzecz, w Europie zdobywa tę popularność. W Polsce jest to ciągle coś nowego, ciągle jeszcze nie tak popularnego, jakbyśmy chcieli, ale na świecie Kinguin PTW, nasza federacja, jest marką już na tym etapie. Po tych trzech większych galach, po tych galach lokalnych, po ściąganiu zawodników z całego świata, ludzie po prostu o nas gadają, ludzie chcą być częścią, najlepsi zawodnicy z całego świata sami się odzywają do nas, chcą u nas walczyć, bo nikt na świecie poza tymi federacjami największymi, mówimy tutaj o tych, które po prostu milionowe wpływy notują, nie ma takiej produkcji jak my. I to jest coś, co jest dla mnie właśnie bardzo ważne, dlatego pracujemy tak mocno z Marcinem Rzeźniczkiem, wirtuozem kwestii technicznych, multimediów, kierownikiem produkcji, żeby te wydarzenia wyglądały jak milion dolarów, żeby były wszystkie te rzeczy, które sprawiają, że wrestling jest widowiskiem łapiącym za serducho, gdzie możesz przyjść z całą rodziną, bawić się, widzieć tych swoich superbohaterów jak z Marvela, ale oni są prawdziwi, stoją przed tobą, możesz złapać ich za rękę, gdzie widzowie nie są tylko właśnie biernym widzem, ale są częścią tego widowiska, gdzie jest taka skondensowana energia meczu piłkarskiego. Ja mógłbym o tym mówić, mówić, przerywaj mi, bo ten wywiad się nie skończy.
<laughs> Nie mogę powiedzieć tak, że również wrestling też może być niebezpieczny, przecież te rzuty, jak ktoś spadnie krzywo, można, ja znam zawodnika, który sobie tak żebra połamał.
Oczywiście, to jest niebezpieczny sport i wszyscy, którzy właśnie myślą, wszyscy, którzy myślą, że to jest takie hop siup, ja tu wejdę, tutaj sobie coś ułożymy choreografię, <laughs> nie.
To nie jest wcale tak jak...
Każdy, kto przychodzi na pierwszy trening, mając już jakieś w głowie pomyślunki na temat wrestlingu, bardzo szybko je weryfikuje. Jezu, jaki ten ring twardy, dlaczego te liny tak bolą? Ała! Wszystko to jest pierwsze. No, bardzo, bardzo, bardzo dużo pracy przed każdym, kto chce wejść do wrestlingowego ringu. Ale też droga, którą naprawdę polecam przejść, bo ludzie, którzy w ten świat wejdą, no bardzo ciężko jest im z niego wyjść. To są niesamowite emocje, to jest wielka satysfakcja. To są wspaniali ludzie, możesz poznać innych pasjonatów tej dyscypliny, rodzinna atmosfera, spełnianie marzeń, no kurczę, no to jest...
A Szymon Wrzesień napisał CV, że go zwolnili, że go zwolniłeś.
Tak było, tak było, tak było, nie zmyślam. Szymonku, pamiętaj, ostatnio się długo nie odzywasz, już tęsknię za tymi twoimi telefonami o 3:00 w nocy, kiedy cię przywrócę. No, zobacz, sprawdź, może coś się zmieniło, może cię przywrócę.
<laughs> Widzę, wasz jeden filmik mnie rozbawił do łez, albowiem no ciekawy pod wieloma względami, również psychologicznym. Natomiast Arku, powoli się zbliżamy do końca, wywiad trwa 20 minut, choć mógłbym rozmawiać o wiele, wiele dłużej, bo się super z tobą rozmawia.
Ja też.
Życzę ci dalszych sukcesów, również takich sukcesów także, żebym powiedział, ideowych, oprócz pieniędzy, o tym, żebyś zarażał tą pozytywną energią ludzi i tym samym zostawił coś dobrego po sobie tak naprawdę na świecie. Z całego serca ci tego życzę i będę śledził i obserwował to, co u siebie, mordo.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich widzów. Obserwujcie, subskrybujcie. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajny człowiek.
Pasja sportu walki. Dziękuję serdecznie jeszcze raz. Super.